Moi kochani, witajcie serdecznie. Mamy dzisiaj piątek, jest dzień przed Wigilią, a ja zamiast sprzątać, dzień dobry, buszuję po Jędrzejowie. Jest jeden dzień wolnego, więc chcę sobie załatwić sprawę w Plusie, ponieważ skończyła mi się umowa. Boże, jak dziwnie na mnie ludzie patrzą, jak idę z tym telefonem w ręku. I jeszcze coś gadam, no ale nieważne. Kochani, skończyła mi się umowa w Plusie i muszę przedłużyć. Nigdy nie mam, słuchajcie, po drodze do tego Jędrzejowa. Ciągle coś, ciągle w drugą stronę. Więc stwierdziłam, że dobry moment, żeby właśnie się wybrać i coś załatwić. Nie mam też żadnych lampek przed dom, wiecie, na jakąś choinkę, żeby powiesić zewnętrznych, więc też może kupię. No i będę wracać do domu. Już nie mogę się doczekać, aż się ściemni. Prześlicznie ta choineczka mi świeci, zarówno ta girlanda. Co, kochani, u nas już się robi szaróweczka, piątek się kończy, a ja sobie zaraz zrobię herbatkę z cytrynką i z pomarańczą, taką malinową, malinowo-miętową. No zobaczymy, na co będziemy mieli ochotę. Dzieciaki grają na Xboxie razem z Grzegorzem Farming, a ja, kochani, ogarniam, już kończę ogarniać dom. Tam zostało mi pranie jeszcze do złożenia. Tutaj zrobiłam, słuchajcie, kapustę z grochem, powkładałam w słoiki, będę miała na jutro już gotową. Jedna rzecz z głowy, bynajmniej na Wigilię. Dzisiaj też, tak jak mówiłam, byłam w Plusie, zmieniłam umowy, poprzedłużałam, popodpisywałam aneksy. Także ten temat jest załatwiony, nienawidzę niedokończonych spraw, i również nienawidzę długów, które przenoszę ze starego roku na nowy. Także staram się wszystko pooddawać. Jeżeli coś komuś mam oddać, to oddaję. Oczywiście w miarę swoich możliwości. Na początku myślałam, że zrobię przepis Thermomixa kapusta z grochem, ale słuchajcie, weszłam w Pinteresta i sprawdziłam, jak się to robi, bo w życiu swoim jeszcze nie miałam okazji zrobić. Kochani, wyszła przepyszna. Gotowałam osobno kapustę, osobno groch. Groch musiałam naprawdę bardzo pilnować, żeby mi się nie przypalił, bo on ma tendencję do przypalania. Dodałam troszkę cukru, sól. Jest tutaj też pieprz.
I co tam jeszcze jest, moi kochani? Jest też, słuchajcie, taka przysmażona cebulka na maśle i łyżka masła. Tyle w sumie, kochani. Wszystko połączyłam i wyszło nam coś pysznego. Moi drodzy, ja nie wiem, czy się cieszyć, czy się smucić, bo to już jest przedostatnia paczuszka.
Jak to ostatnia?
To znaczy, że coś się kończy, ale to też znaczy, że coś się zaczyna. Adusia otwiera przedostatnią paczuszkę. Dzisiaj włożyła sobie tą przepiękną sukienkę, którą dostała od cioci, od Oliwki.
To dostałam od cioci na Mikołaja.
Tak. Adunia pięknie otworzy. Ja się tylko mogę domyślać.
A rozerwę.
Ja mogę się tylko domyślać, co to jest. Skoro jest zatyczka, to jest szansa, że to jest taki pojemniczek na oliwę. Tak, pokaż, co tu pisze. Tylko delikatnie, żeby się nie urwało, kochanie. Zobaczcie, winegret. Myślę, że tutaj będzie oliwa, a podejrzewam, że w tym drugim będzie coś podobnego, tylko na coś innego. Zobaczcie, jakie śliczne, eleganckie, nowoczesne, piękne, białe z czarnym. Będzie pięknie wyglądać w mojej kuchni. Już biorę ze sobą, kochani, i zanoszę. Tak, Adusiu? Świetnie. Kochani, biorę torbę wyrzucić, a tam coś jeszcze jest. Ada nie zauważyła.
No nie zauważyłam nic.
O matko, jakie śliczne frotki, zobacz, z serduchami. No co ty nie zauważyłaś takich rzeczy?
<laughs> Ja nie patrzyłam tak.
No wiesz co? No właśnie, i by poszło do kosza. I poszłoby do kosza. Dobrze, że mama jeszcze taka zapobiegawcza i jeszcze zerknęła, co tam w środku się może znajdować. Teraz to już my wiemy, że tu nic nie ma. Piękne frotki, prawda?
No.
Piękne. Moi kochani widzowie, co my tu dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy...
Urodziny naszego kanału.
Adusiu, a ile już ten kanał trwa? Które to są urodziny?
Drugie.
Drugie. Moi kochani, drugie urodziny mojego kanału Masia Vlog właśnie się
Bo były pierwsze i teraz są drugie.
zakończył. Także zaczynamy trzeci rok. Niesamowite jest to, że wytrwałam taki długi okres czasu, że wy byliście ze mną, jesteście ze mną i mam nadzieję, że będziecie. Kochani, w związku z tym, że te urodziny mamy, musi być oczywiście tort. Co prawda nie jest pieczony przeze mnie, ale przez Biedronkę. On jest prześliczny, z borówkami, z bitą śmietaną i białą czekoladą. Są dwie piękne świeczki. Moi kochani, jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję i bardzo proszę o więcej. Jeszcze, Adusiu, nie dmuchaj.
I chciałam Wam powiedzieć jakieś podsumowanie. Mamy 9400, chyba 70 subskrypcji. Tyle udało mi się zdobyć przez 2 lata. Systematycznie moi oglądający dochodzą, także bardzo mnie to cieszy. Pamiętam, że w tamtym roku we Vlogmasie było oglądających codzienne filmy około 700-800 osób. Teraz jest ponad 3000, czasami i 4. Także sama widzę i jestem dumna, pęka moja duma za to, że właśnie dajemy radę, że udało mi się codziennie filmik nagrać i że ten vlogmas drugi już, kochani, zaraz pyknie i będziemy mieli komplet. Jeszcze jutro podsumowanie, życzenia bożonarodzeniowe, bo przecież jutro Wigilia, dzisiaj urodziny, także taki uroczysty dzień. A Dusiu, zdmuchnij świeczki. Pięknie, myślałam, że poczekasz na mnie. Matko święta, no ale nic, pykło to pykło, kochani. Bardzo dziękuję jeszcze raz za to, że jesteście ze mną i bardzo Was proszę o pozostanie i oczywiście o subskrypcję naszego kanału. Nowych widzów zapraszamy, starym widzom bardzo dziękujemy za wsparcie i no pora skosztować tego przepysznego tortu. Ada się nie może doczekać, bo tutaj są borówki, kochani.
A ja lubię borówki.
A Dusia lubi borówki, także dawno nie jadłaś, tak?
Ale dawno nie jadłam borówek.
Adusia już się czuje zdecydowanie lepiej, cały czas jest na antybiotyku. Ale wracając do tematu, kochani, mamy urodziny, bardzo się cieszymy, bardzo Wam dziękujemy i prosimy o więcej. Moi drodzy, wracając do moich, słuchajcie, hydrożelowych stroików. Przypominam, że ten jest z wody, ten jest z hydrożelu. Zobaczcie, bombki puściły kolor. I ta moja ozdoba świąteczna, bożonarodzeniowa, robi się różowa. Więc nie wiem, czy to chodzi o to, że jest słaba jakość bombek.
Mama, a nie Ale dobrze to.
Tak. Za chwilę też, kochani, będziemy stroić te nasze pierniczki. Adusi dam pisaczki.
Skoro nie byłam w szkole, a w szkole stroili takie pierniczki.
Tak. Dzieci stroiły pierniczki, więc mamy takie biedronkowe pierniczki. Tamte nasze już są zjedzone i Adusia zaraz będzie stroić, tak?
To Agata kupiła. No? Z czego one są w ogóle?
No to dobrze. One z takiej masy piernikowej, wiesz, o takim korzennym zapachu i smaku. Także świetnie.
Ja nie lubię takiego zapachu ani smaku.
Nie lubisz takiego zapachu, a lubisz stroić i przystrajać?
No.
No właśnie.
Ja będę tak przestawiać, dobra?
Mhm. Adusia wszystko opowie widzom.
Dobra.
No to opowiadaj.
Powiedzieć, jakie mają kolory?
Tak, wszystko powiedz.
Kolory są cztery, a są kolory zielony, czerwony, żółty, biały. Jest taka posypka, taka. I będziemy nimi stroili pierniczki. No.
Ja natomiast mam przygotowaną gorącą wodę, żeby nasze tubki powkładać, o, w ten sposób i żeby się troszeczkę ta masa rozgrzała, bo strasznie ciężko się wyciska.
Mogę ja.
Takie tubeczki tam na, słuchajcie, opakowaniu pisało, żeby tylko ugniatać, że ona się powinna sama jakoś tak bardziej, wiecie,
A ja to mam takie kółeczko rozpuszczone.
zrobić bardziej płynna. Adusia sobie wzięła pierniczki.
I zrobiłam sobie...
Adusia, to jest góra, dół pierniczka, a to jest góra pierniczka, dobrze?
No wiem.
No. I będziesz zaraz sobie tutaj stroić. A my, kochani, a my co będziemy robić? Ja się zastanawiam, czy dzisiaj już nie upiec spodu do leśnego mchu i spodu do Shreka.
Do żreka.
Może to byłby dobry pomysł.
Ale ja lubię tego żreka.
Lubisz Shreka, <laughs> tak, i lubisz też leśny mech. Tylko ktoś mi zjadł granata.
Ja nie jadłam tego.
Na pewno. Ale zobaczcie, widzowie, bo po tej minie widać, że chyba Adusia jednak coś jadła tego granata. Nie jadłaś? Na mały paluszek przyznaj się, że nie jadłaś tego granata. Nie? Okej.
Nie, nie jadłam tego.
Zobaczcie, jaka śliczna zimowa herbatka mi wyszła. Mam tutaj limonkę, mam tu pomarańcze. I tutaj jest ta herbata mięta
Jabłuszkiem.
z jabłuszkiem. Także yummy, yummy. Zobaczcie, jak atrakcyjnie wygląda.
Pachnie herbacie.
No Adusiu, prześliczne zrobiłaś pierniczki. Bardzo ładnie.
To zrobiłam
Patrz na Mikołaja.
Jaki śliczny Mikołaj, jakie ma piękne, wytrzeszczone oczy.
To mam jeszcze takiego i choinkę.
Aha. A zobaczmy tu.
A tutaj
A tu Agatka też się pięknie postarała. Naprawdę bardzo ładnie, Agatko.
Agata zrobiła Rudolfa.
Rudolfa zrobiła? No faktycznie.
Tylko nie ma twarzy.
Jest i Rudolf, Mikołaj, choinka. To nie wiem, co to jest.
No Mikołaj też, a tutaj masz gwiazdę betlejemską.
A tu gwiazdę betlejemską, a tu Mikołaja. Ślicznie. Fajnie, ale to też takie ciekawe, nie?
No.
Taki miks różności, słuchajcie. Gwieździste niebo, jakby ktoś pytał. No nie, nocne niebo. Miks dekoracji.
Patrz, mama, patrz.
Wow, pokaż mi go.
No.
Ciasteczek.
A tam wiesz, te kuleczki nasze.
Naprawdę fajna sprawa i niekoniecznie trzeba umieć piec pierniczki.
Patrz. Mama.
Można kupić w Biedronce całe wiadro takich pierniczków. I słuchajcie, cały wieczór dzieciaki z głowy. Do tego pisaczki, miks jeden, miks drugi, słuchajcie, świąteczne.
Tak, bo to jest nadal gorąco.
No, to nie wkładaj tam paluszków. Ja, jest moc. Czekałam, czekałam i się doczekałam, jest noc. Ściemniło się, zaraz zgaszę światło w kuchni i będę się delektować tym przepięknym wystrojem, czyli moją choinką i girlandą, która jest w odcieniu zimnego, chłodnego, białego. A gdzie jest Thermomix? Myje się w zmywarce, a ja już myślę, że dzisiaj odpoczywam. Mam dość, kochani. Ile można, ile można. A tutaj reniferek i choineczka również się świecą. I tu ktoś położył mandarynkę. A ja, słuchajcie, chill dzisiaj już naprawdę nie mogę więcej zrobić. Tylko jeszcze zostało mi się okąpać, Adusię okąpać. I może wreszcie sobie coś obejrzymy. Albo na Netflixie, albo na TVN Player, bo też mam wykupiony, albo na CDA. Zobaczymy, co będzie ciekawego. A może wrócę do filmów Boże, Listy do M, jest tyle części do obejrzenia. Słyszałam też, że Awatar wyszedł część druga, ale tutaj chyba nie wiem, wydaje mi się, że bardzo długo ten film trwa, więc zastanawiam się, czy bym nie chciała i nie miała ochoty iść właśnie na Awatara do Heliosa, gdzie jest, słuchajcie, ta możliwość wykupienia miejsc takich półleżących i to się nazywa Dream. I tak sobie myślę, że jak nigdy nie byłam, to bardzo bym chętnie właśnie w ten sposób obejrzała sobie tego Awatara. Moi kochani, na dzisiaj to już będzie wszystko. Bardzo dziękuję, że byliście ze mną w tym przepięknym, cudownym dniu urodzinowym. Bardzo się cieszę. Fajnie, że te 2 lata pykło i że te 2 lata mamy za sobą. Mam nadzieję, że kolejne 2 będą na tyle intensywne, pracowite i radosne, szczęśliwe, przynoszące euforię, przynoszące radość, że będziecie ze mną, będziecie kontynuować ze mną tą moją drogę, przygodę. No i oczywiście zapraszam serdecznie na jutro, na kolejnego vloga. Bardzo dziękuję za dzisiaj i pozdrawiam, buziaki.